Wow, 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 wow. Tak. No i, i co? I co mi to daje? Co te kursy mi dają? Każdy z nas, z naszej piątki, a dodatkowo też jeszcze osoby zewnętrzne, które w tematyce kursów online są zaznajomione, ma pewien blok, który zbliża cię do... I to się dzieje właśnie dzięki kursom online. To nie dzieje się dlatego, że ja się gdzieś ogłaszam, czy mam jakieś chody, czy gdzieś coś, kolesiostwo i tak dalej. To się dzieje samo. I myk, teleport, już jestem w mieście. Idę sobie właśnie na kolejne szkolenie. O co chodzi z tą... A, zresztą zaraz ci powiem, o co z czym chodzi. Jakiś czas temu, w ogóle jakiś czas temu, no jakieś cztery lata temu zacząłem swoją zawodową karierę w korporacji. To nie była moja pierwsza praca, wcześniej pracowałem dużo fizycznie, trochę tam gdzieś w masarni, trochę na Shellu, w, na stacji, trochę na budowie i tak dalej. Natomiast poszedłem do Tesco. Okazało się, że w tym, w tym Tesco stosunkowo szybko udało mi się nauczyć Excela. Dostałem nawet awans na menadżera. Kondycja w firmie była nieco słaba, więc stwierdziłem, że em, co? Że zmienię sobie firmę. Zmieniłem firmę. W kolejnej firmie okazało się, że znowu jestem dobry z tego Excela, więc pomyślałem, że może zamiast uczyć wewnątrz firmy w salce te kilka osób, mógłbym wyjść z tym nieco szerzej. No i tak też zrobiłem. Zacząłem po godzinach rozwijać biznes, zacząłem po godzinach rozwijać Excellent Work, skuteczna nauka Excela. Możesz sobie sprawdzić na Facebooku. To jest taki, nie wiem, fundament, rdzeń mojej całej działalności. Od tego wszystko się zaczęło, cały czas to kontynuuję. Zacząłem się dzielić swoją wiedzą za pomocą kursów online. Wybrałem taki model, ponieważ jest on skalowalny, to znaczy, że nagrywam sobie taki kurs, no i potem muszę się skupić na tym, żeby go rozpromować. Oczywiście produkt musi być dobry, więc samo nagranie kursu to też nie jest tak, że sobie nagramy i jest ok, i już się dzieje. To musi być dobry produkt, to nie może być dziadostwo. No i co dalej? Co dalej, co dalej? Temat się tak bardzo rozwinął po godzinach, że ja odpiąłem etat i zajmuję się teraz tylko i wyłącznie tym. Szkole, po prostu szkole online, głównie online, to jest jakieś dziewięćdziesiąt procent mojego biznesu, a czasem, żeby w domu nie oszaleć, wychodzę do ludzi, tak jak na przykład teraz, teraz właśnie idę na szkolenie do takiej jednej wielkiej firmy, tu jest jej budynek. Ło, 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 ło. Tak. E... No i, i co? I co mi to daje? Co te kursy mi dają? Dają mi pewną elastyczność. No niedawno urodził mi się syn, co zresztą też widziałeś, drugi syn. I dzięki temu, że mam tę działalność taką, jaką mam, pracuję dla siebie, pracuję w takim skalowalnym modelu, mogę spędzić trochę więcej czasu z rodziną wtedy, kiedy oczywiście go potrzebuję. No bo jednak jakby nie było, to na koniec dnia jest praca, więc też coś robić trzeba. To nie jest tak, że samo się dzieje.
Natomiast jest to, bym powiedział, dobre i fajne, bo to ja dyktuję sobie warunki, to ja wybieram, kiedy mam urlop, no i to ja wybieram, kiedy pracuję, natomiast pracuję, to nie jest tak, że nie pracuję. I teraz, co dalej? Jaka z tego płynie puenta? Co się z tym dzieje? No, dzieje się z tym coś fajnego, ale o tym, co się z tym dzieje, opowiem Ci za moment, czyli u mnie to będzie jakieś cztery godziny po kolejnym etapie szkolenia. Idziemy. Jestem! Takie z przyczajki w samochodzie. Już po szkoleniu minęło w sumie cztery godziny ponad od ostatniego nagrania. I teraz tak, co dobrego wynika, co dobrego wynika, ale mi się trochę gadało dzisiaj, po angielsku znowu. Co wynika z tego e, mojego biznesu? A wynika to, że od jakiegoś czasu jestem w mastermindzie z piątką ludzi, czwórką ludzi w zasadzie, z którymi nie znaliśmy się na żywo, oprócz Adama, z Adamem się tam znaliśmy, no to z trójką ludzi, z którymi się w ogóle nie znaliśmy, z Adamem znamy, znamy się półtorej roku. I kurczę, wspólnie gadaliśmy o, o kursach, jak to zrobić, żeby było dobrze. Wspólnie gdzieś tam próbowaliśmy rozwijać te nasze biznesy, ale też pomagać jak największej liczbie osób w materii właśnie tych poletek, którymi się zajmujemy, czyli mamy osobę od marketingu, od dochodowych szkół, od programowania, od Excela, czytaj mnie, no i osobę, która zajmuje się tworzeniem rozwiązań właśnie dla osób, które chcą dzielić się swoją wiedzą w sieci za pomocą kursów online. Stwierdziliśmy, że tak fajnie nam się gada przez ten czas, tyle fajnych rzeczy żeśmy wspólnie obgadali, tyle case study, tyle przykładów i tak dalej, i tak dalej, że fajnie byłoby, gdyby ta wiedza nie została tylko w obrębie naszego super, hiper fajnego masterminda, tylko żebyśmy wyszli z tym szerzej. No i tak wpadliśmy na pomysł zrobienia konferencji w Warszawie. I to jest ciekawe, ja zaobserwowałem, że przedsiębiorca to jest osoba, która sprawia, że rzeczy się dzieją. Taką definicję sobie wymyśliłem. Oczywiście te rzeczy muszą być wartościowe dla innych, tak aby inni mogli za nie zapłacić. Żeby one były dla nich wartościowe, czytaj, żeby im w czymś pomagały. Więc gdzieś tam od słowa do słowa, jak to my w grupie przedsiębiorców, chyba w dwa tygodnie wszystko powstało, cały plan marketingowy, powstała konferencja, znaleźliśmy salę i wszystko, i wszystko, i wszystko, strona lądowania i tak dalej, i tak dalej. I to się dzieje, rzecz się dzieje. Robimy w Warszawie konferencję dla osób, które chcą stworzyć swój własny kurs online, nawet jeżeli to jest tylko i wyłącznie ich hobby. Jeżeli chcą sobie dorobić do swojej pensji i nie wiedzą, jak się za to zabrać, to na tej konferencji, po tej konferencji będą wiedzieli. Bo zaczynamy w ogóle od pomysłu do wykończenia tego kursu. Każdy z nas, z naszej piątki, a dodatkowo też jeszcze osoby zewnętrzne, które w tematyce kursów online są zaznajomione, ma pewien blok, który zbliża cię do wykonania tego swojego planu do stworzenia kursu online, więc zaczynamy od pomysłu, a kończymy na takim realnym produkcie, który już możesz mieć i który możesz sprzedawać, pomagając innym, a przy okazji trochę sobie dorabiając, a być może zrobić sobie z tego po prostu pomysł na siebie, pomysł na um, na swój biznes, tak jak to było na przykład w moim przypadku, od małej skali do nieco większej. Teraz na przykład mówię do Ciebie z samochodu zaraz po szkoleniu dla dużej korporacji, która zgłosiła się do mnie po tym, że ja robiłem kursy online. W sumie ja nie ogłaszam się nigdzie do firm. Po prostu ludzie korzystają z tych kursów, korzystają, widzą mnie w sieci, widzą, że dzielę się wiedzą. No i w ten oto sposób trafiają też do mnie duże firmy. Tej akurat, której miałem przed chwilą szkolenie, zdradzić nie mogę, ale współpracuję z, z naprawdę dużymi korporacjami e, kalibru tych, które produkują produkty na przykład Liptona, Knorra, e, Delmę, tak, to myślę, że znane, jakiegoś Axa, Dove i tak dalej, e, i tak dalej, i tak dalej, więc całkiem, całkiem myślę znane marki i to się dzieje właśnie dzięki kursom online. To nie dzieje się dlatego, że ja się gdzieś ogłaszam, czy mam jakieś chody, czy gdzieś coś, kolesiostwo i tak dalej, to się dzieje samo. Nie? Więc zachęcam Cię gorąco do wzięcia udziału. To jest fajna okazja, żebyśmy się też poznali, żebyśmy wspólnie zbili pionę. My się tam będziemy oczywiście cały czas po wydarzeniu kręcili, oprócz tego, że mamy prelekcje, konferencje, to to jest też świetna okazja, żeby po prostu z nami pogadać. My jesteśmy zwykłymi ludźmi, czyli my, którzy tworzą te konferencje, którzy są też prelegentami, takimi jak ty. Nie jesteśmy, nie wiem, jacyś, nie wiem, ozłoceni, czy stoimy na piedestale, mamy rodziny, mamy problemy i tak dalej, i tak dalej, ale myślę, że o tym będzie więcej okazja pogadać po prostu, jak podbijesz na konferencji i zbijesz z nami, czy ze mną pionę, nie? Link do e, zakupu biletów, zachęcam Cię do tego, żebyś sobie zobaczył. Tutaj na pewno Damian wklei. Damian to jest osoba, która mi pomaga w montażu. Mam nadzieję, Damian, że wkleisz, prawda? <laughs> Wklei, wklei, bo chłopak jest niezawodny. Więc to, to jest gdzieś tam sposób na to, żeby, żeby się na tę konferencję dostać. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania w materii tej konferencji, zachęcam Cię do tego, żebyś do mnie napisał na adres michał małpa x work kropka p l albo znajdź mnie na Facebooku, napisz w komentarzu gdziekolwiek. Ja jestem dostępny, te social media mocno śledzę, więc chętnie rozwieję wszystkie Twoje wątpliwości. Gdybyś potrzebował mojej pomocy, po prostu się do mnie odezwij. Tymczasem życzę Ci wszystkiego dobrego. Popatrz, jakie wspaniałe rzeczy potrafią wyniknąć z znajomości, która gdzieś tam w sieci zapączkowała. Po nastu spotkaniach, w których w życiu nie spodziewalibyśmy się, że będziemy razem robili konferencję, teraz robimy <laughs> konferencję w Warszawie. Także jeżeli podobało Ci się, co dla Ciebie przygotowałem, łapka w górę i widzimy się na konferencji. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, to był Excellent Work Vlog. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!